Witam, tu Aristejo. W tym odcinku dowiemy się, co też od nas oczekuje ta pani. Gwiazdozbiory. Zanim zbudujemy wyrocznię, musimy rozpoznać gwiazdozbiory, które Pypchia będzie chciała obserwować. To jest taka minigierka. Zobaczmy, o co tu chodzi. Nanieś punkty konstelacji na niebo. Aha, to jest dosyć proste. Znaczy, no nie trafiłem jeszcze, ale, ale jeśli chodzi o zrozumienie, muszę znaleźć coś, co... No właśnie, znajdźmy to, pokażę. Może tu... A. To będzie coś czasochłonnego, ale... Ale, że tak powiem, no niezbyt trudnego. A, też nie to. Okej. No trochę potrwa. Tak, to musi być coś wyżej, ale też... Hmm. Hmm. Na razie trudno znaleźć jakiś fajny punkt odniesienia. A na pewno jest. Nie no, jestem w szoku. A, tu! No, pierwszy się udał teraz. A, i ten to będzie kombinowany. Tak, obstawiam tą górę tutaj. O, akurat pięknie się zjawiło to. Zdarzyło i wpasowało. Okej. Aha, znikają te. To nie. To musi być coś gdzieś wyżej, bo jest przecież dosyć długi ten. A, to by pasował dół, ale znowu nie pasują inne rzeczy. To nie. Odpada. Też. Tak. To by było najlepsze, ale... Ale nie jest.
No. Co ja ślepy jestem, że nie widzę dobrej sytuacji? No. To nie może być za nisko, bo... No, to by się wydawało, że jest najlepsze, ale to nie jest to. Potencjalnie, no to... O, też nie. Hmm. Czyli to nie może być za niskie. Więc musimy się skupić. Nie. No, tu jest. Straszne. A tu jakiś kombinowany. Ten tak troszkę przypomina. Ale bardzo tylko troszkę. To nie. Też nie. Hmm. No jednak nie. A to... Tak. No ciężko jest. Jest. A co to znowuż? Aha. Takie dwa przy sobie muszą być powyżej. To może być gdzieś nisko umocowane. Aha. Tu. Okej. No i teraz jakiś kombinowany. Ale to akurat było łatwe. Potrafiłem od razu dobrze. A, to statek. Mhm. Ale nie to, nie to. Oj, to by było już fajnie, ale nie jest. O! No i Hmm. To nie. Też nie. A. To musi być coś, gdzie jest dużo blisko siebie gwiazd. W sumie to miejsce jest takim. Ale jednak to nie jest to. O! No i udało się. Zagadka padła, ale strasznie dużo czasu mi kosztowała. Okej, teraz tak, co bym mógł tu zrobić? Dobra, idziemy te narzędzia szukać. Głównie chodzi mi o nożyce. Tu jest toporek, czy też siekierka. To kilof. Tu jest coś fajnego, tu też. I tu, tu. No, idę jak burza. To jest takie podejrzane. Tu na tym stole. Ale jednak nie. O, tu było. Mhm. No i ostatnie dwa. Tak podejrzewam w tej gęstwinie. Ale nie. Tu jest. Okej. O, i tu jest. Fajnie. Gdzie bym mógł się jeszcze przejść? Ale nie ma. Dobra. Zobaczmy, może kupimy nożyce. O, dobra. Trzcina płacimy, ale więcej chcemy tego. No, jesteśmy trochę do przodu. A może złoto? Jest. Yy, więcej, więcej. Okej. No i trzeba będzie pomału trzcinę zacząć zbierać, bo dobrze się nią handluje. Ewentualnie mogę trzcinę zmienić na coś innego. Tak, tak. I jeszcze to, to. Tu jeszcze coś jest. I tu. I tu. I tu. Fajnie. A, znowu złoto się skończyło. Dobra, a teraz co ja takiego potrzebuję? No tych nożyc, nie? Ale ja myślę i się troszkę... O, drewno się kończy. No, świetny pomysł. Tak, jedzenie, bardzo dobrze. Chrust. Kłoda, kolejna kłoda, chrust.
Grzybek. Kolejny. Chrust. Kłoda i tu widzę też coś do jedzenia. O, kłoda. Kłoda. I jeszcze jedna. Świetnie. Wyprawa się opłaciła. Hmm. Teraz może nad... O, sklep cieśli dawno nie byłem. A desek i tych... Yy, tych drewnianych elementów, jak łyżki, widelce, to się wszystko przyda. I naczyń. Okej. Deska. Tu nic nie ma. Tu jest kolejne. O, i to. I to. No mam nadzieję, że teraz już tylko deski zostały do znalezienia. Z nimi zazwyczaj jest łatwiej. Hmm, hmm. O, jest tu. Okej. Brakuje żywności. No ale właściwie ja się tu nawet wybierałem, więc jest mi to jak najbardziej na rękę. Tak, to. To. Jeszcze tu. O. No tak, wino, owoce i ser szukamy. Tak. To tak wygląda, by było ukryte wino, ale nie. O. I tu jest to. I tu jest to. I przez... zabrakło mi pomysłów. A brakuje dwóch rzeczy, więc to nie jest tak mało. O, tu może być, ale nie. Czasami tutaj właśnie leży ogórek. No, wino. To jest takie podejrzane, ale nie. Hmm. O, tu <laughs> jednak to jest duże, a ja to nie zauważyłem. No, to jeszcze przed końcem odcinka wypadałoby w jakieś miejsce wskoczyć. Złota nie mam. A, albo nie. Zobaczmy, co możemy kupić u niej. Aha, nie stać mnie. Złota potrzeba. Dobra, to ostatnia wyprawa po te narzędzia. Tak. Tu.
Tu jest coś. Nie, myślałem, że się ukrywa, ale jest tu. Okej. Tu jest, owszem. I tu. I tu. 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 I tu. No i to jak burza, jeszcze tylko dwa narzędzia. O, tu jest. Mhm. To tak wygląda podejrzanie, ale nie. O, jest. Tak. No, ale jeszcze brakuje. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.